Towarzysze, więc tematem tego filmu jest oczywiście nasz mega audiobook, dwie części zajmujące łącznie prawie 15 godzin, historia Wszechzwiązkowej Komunistycznej Partii Bolszewików, krótki kurs, która to została przygotowana właśnie w formie audiobooku przez nasz komunistyczny zespół. Więc wszystkim tutaj lektorom gorąco dziękuję, ale oczywiście szczególnie, szczególnie gorące podziękowania należą się towarzyszowi Rafałowi, który ten projekt koordynował i który dokonywał ostatnich poprawek na MP3. Więc towarzyszu Rafale, wielkie podziękowania, wielkie gratulacje i korzystając z okazji, że masz doświadczenie w koordynowaniu takich projektów, już teraz możemy przygotowywać się do następnego wielkiego projektu. Warto tutaj podkreślić, że decyzję, pomysł na nagranie właśnie krótkiego kursu WKPB na rocznicę towarzysza Stalina to jest sprawa świeża, chyba sprzed 10 dni, więc w tak krótkim czasie udało się wykonać tak wielką pracę. To wszystko dzięki temu, że już jest nas troszkę, a będzie nas jeszcze więcej i im będzie nas więcej, tym więcej projektów będzie można robić. Więc towarzysze, wpisujcie tutaj wasze propozycje, jaką książkę rewolucyjną chcielibyście w przyszłości wysłuchać. Ja osobiście uważam, że można by iść za ciosem i na rocznicę śmierci właśnie Włodzimierza Lenina można byłoby przygotować w formie mega audiobooka no, wspomnienia o Leninie Nadieżdy Krupskiej. Bardzo ładna taka książka biograficzna, no ale oczywiście są inne propozycje. Można też wyjść poza tutaj kanon takiej literatury marksistowsko-leninowskiej. Można też na przykład nagrać Trockiego. W końcu Trocki politykiem był słabym, ale pisarzem był dość dobrym. Więc są tutaj prace takie jak właśnie Moje życie, czy Historia rewolucji rosyjskiej. No ale oczywiście są także inne książki. No, docelowo wszystkie takie książki powinny być wgrane. Teraz tylko jest jakby kwestia kolejności. Więc towarzysze, wpisujcie wasze propozycje. Dobrze, a co ja bym chciał powiedzieć? No chciałbym powiedzieć, że jeśli jest taka tutaj duża praca wykonana i taka ważna książka została opublikowana, no to oczywiście no, liczę na to, że wszyscy tutaj widzowie kanału Odrodzenie Komunizmu potraktują tą ciężką pracę poważnie. Każdy najpóźniej do przyszłej niedzieli wieczorem będzie już te wszystkie rzeczy wysłucha i tutaj będziemy mogli brać udział w merytorycznej dyskusji. W każdym razie ta merytoryczna dyskusja na temat tej książki jest potrzebna, żeby ludzie zachęcać do tego, żeby tą książkę wysłuchać, bo ja zdaję sobie sprawę, że to nie jest takie hop-siup, usiąść i wysłuchać prawie 15 godzin tekstu. No. To jednak trzeba być zmotywowanym, więc będziemy was motywować i żeby was nie rozpraszać przez najbliższe właśnie kilka dni, to jest temat dominujący, więc jeśli chcecie rozumieć, o czym są filmy, no to wykonajcie tutaj pracę domową i słuchajcie, ile możecie właśnie naszego mega audiobooka. Mam też apel do wszystkich, którzy mają jakieś własne strony internetowe, kanały na YouTubie, jakieś tam strony na Facebooku, gdzie tylko możecie, no to informujcie, że krótki kurs WKPB został opublikowany w formie audiobooka. Najlepiej, jeśli napiszecie recenzję. Recenzja może być krytyczna, to jakby najważniejsze jest to, żeby info poszło w świat. Kilka dni temu na kanale Strajk EU odbyła się rozmowa Małgorzaty Kulbaczewskiej-Figat z Piotrem Ciszewskim i oni zapowiedzieli wielki cykl poświęcony historii ruchu robotniczego, więc specjalnie dla was mamy tutaj opublikowaną właśnie historię Komunistycznej Partii Bolszewików. Nic tylko właśnie poinformować, możecie nawet skrytykować, ale no najważniejsze, więc Małgosiu, czekam tutaj na reklamę naszej wielkiej pracy. Pokaż, że Strajk EU nie jest sekciarzami, że chyba że jesteście w stanie nagrać lepszego audiobooka. Jeśli właśnie no, w ciągu tygodnia napiszecie lepszą książkę dotyczącą historii ruchu robotniczego i ją wgracie ten, no to oczywiście zwracam honor. Jeśli jednak nie zamierzacie tego zrobić, to wykorzystajcie to, że ktoś inny, właśnie zespół Odrodzenia Komunizmu, tą książkę nagrał. Czekam na informacje, czekam na recenzję. No i jak już jesteśmy przy temacie recenzji, no to mam tutaj właśnie podziękowania dla towarzysza w Komunizmie 24, to znaczy towarzysza, który prowadzi kanał w Komunizmie 24. Podziękowania są podwójne. Po pierwsze, towarzysz w Komunizmie 24 nagrał część tego mega audiobooka. Po drugie, towarzysz w Komunizmie 24 od razu opublikował na swoim kanale Film, który właśnie informuje o tym audiobooku. No niestety, no o ile jeśli chodzi o treść, to jeszcze jestem w stanie no, z nią dyskutować, to no, mamy tutaj taki no, niesympatyczny element, mianowicie polegający na tytule. Więc tytuł tego filmu nazywa się Krytycznie studiować właśnie krótki kurs WKPB. I mi się nie podoba to słowo krytycznie, no bo to no, na kanale Odrodzenie Komunizmu mamy ponad 60 audiobooków, mamy wiele różnych marksistowskich wykładów. No i jakby no, irytuje mnie pewna taka sytuacja, którą jeszcze pamiętam z czasów studiów historycznych, że no, ten krótki kurs został całkowicie wymazany z historii. Więc wszyscy na nim wieszali psy, zarówno prawicowi historycy, czy oficjalni historycy pracujący dla państwa polskiego, czy to w liceum, czy to na uniwersytecie. Krótki kurs był też masowo właśnie wyrzucany z bibliotek, więc jest to mnóstwo tego można było znaleźć na śmietnikach albo w antykwariatach. W końcu na tym krótkim kursie psy wieszali także wszyscy właściwie lewicowcy, od anarchistów poprzez trockistów i socjaldemokratów. Także no, mamy do czynienia z jakąś taką no, zupełnie asymetryczną sytuacją, że o ile prace tak Marksa jak Kapitał, nawet Manifest Komunistyczny, prace Engelsa, Pochodzenie rodziny, własności prywatnej i państwa, prace innych marksistów można jakoś normalnie się na nie powoływać, można je cytować, można ten, to ten krótki kurs jest jakąś taką czarną owcą, powoływanie się na tą książkę i no to jest takim faux pas, jest takim czymś wsiowym. No i widzę, no, że człowiek, który powołuje, mówi coś o historii właśnie rosyjskiego ruchu robotniczego, powinien cytować Czarną Księgę Komunizmu, powinien cytować inne prace, które ten Związek Radziecki, które wobec Związku Radzieckiego są krytyczne. Więc jeśli ktoś krytykuje Związek Radziecki, to wszystko jest ok. Jeśli pojawia się taka praca jak krótki kurs, no to towarzysz w Komunizmie 24 no, nie mógł się tutaj powstrzymać od tego, żeby powiedzieć: uwaga, uwaga, tą książkę trzeba studiować krytycznie, tak jakby marksista nie wiedział, że każdą książkę należy studiować krytycznie. I to mnie właśnie denerwuje. No. Ja jestem jako właśnie historyk z wykształcenia, pamiętam no, pierwszy rok studiów i zajęcia WBH, czyli wstęp do badań historycznych, gdzie mieliśmy jakby zarysowany temat krytyki źródła.
Każde źródło, które się czyta, należy właśnie poddać krytyce, tutaj od strony właśnie kiedy ten tekst został napisany, czy właśnie autor bezpośrednio brał udział w wydarzeniu, czy jest to jakaś tam relacja pośrednia i tak dalej. Zawsze to należy, praca historyka polega, rozpoczyna się od krytyki źródła. I tak samo praca marksisty, no, polega na tym, żeby każdą książkę czytać w sposób krytyczny, więc ja nie rozumiem, dlaczego ze wszystkich możliwych tekstów marksistowskich akurat w Komunizmie 24 musiał wskazać tą jedną książkę, którą wszyscy tutaj właśnie wyrzucają na śmietnik historii, że ją trzeba czytać w sposób krytyczny, więc mam nadzieję, że jest to jakaś taka forma przejęzyczenia, że jest to, no, bo w kontekście całej tej nagonki faszystowsko-IPN-owsko, trockistowsko, anarchistyczno-socjaldemokratycznej na krótki kurs, no stawia to towarzysza w Komunizmie 24 troszkę właśnie w takim no, mało przyjemnym towarzystwie. Dobrze, więc czy należy studiować krótki kurs WKPB w sposób krytyczny? Czy można w ogóle tam mieć jakieś zastrzeżenia? No, oczywiście, że można. Sam mam pewne zastrzeżenia, które zresztą wyraziłem w swojej pracy magisterskiej. No, przypomnę może, to znaczy tak, no jeśli chodzi o całą treść, to ja tutaj w następnych, za kilka dni się odniosę, bo muszę jakby się przyznać, że książkę tą czytałem raz tak poważnie na początku XXI wieku, jeszcze jako członek ofensywy antykapitalistycznej, chyba w roku 2002. Później sięgałem do tej pracy jeszcze jak pisałem pracę magisterską i nawet w pracy magisterskiej chyba się odniosłem do tego krótkiego kursu w sposób krytyczny. To znaczy, no, ta kwestia, o której moglibyśmy podyskutować, no to no, ja tak naprawdę no, nie podoba, no, mam pewne zastrzeżenia co do logicznej struktury tego tekstu. Więc no, chodzi o to, no, że przedstawiony jest tam Lenin, jak ten Lenin, jak kształtowały się jego poglądy polityczne. No i jeden tutaj z pierwszych właśnie etapów kształtowania się politycznej myśli Lenina była walka z narodnikami, a konkretnie walka z tym kultem bohaterów. No i w kontekście całej tej książki, bo jest mniej więcej tworzenie takiej opozycji, że wybitne jednostki czy tam bohaterzy kontra klasa. I o ile wnioski z tej, no i wnioski z krótkiego kursu, no nie są jasne, no bo z jednej strony właśnie tym bohaterem zbiorowym książki jest właśnie podmiot zbiorowy, jest klasa, rosyjska klasa robotnicza i partia, którą ta klasa robotnicza tworzy. Z drugiej strony jednak, no to bohaterem jest Lenin i właściwie Lenin jest takim superbohaterem, no superbohaterem, który nie popełnia błędów. Więc no, ja bym raczej się tutaj skłaniał co do tej koncepcji, że rzeczywiście no, rola Lenina w tworzeniu partii była wybitna. Była wybitna i samo istnienie wyzysku klasy robotniczej i tych wszystkich przesłanek, które motywowałyby klasę robotniczą do walki o socjalizm, one same w sobie nie są w stanie doprowadzić do rewolucji socjalistycznej. Tutaj właśnie potrzebne są takie wybitne jednostki jak Lenin. Oczywiście no nie chcę tutaj iść w zbyt daleko posunięte analogie, ale no nie trzeba daleko szukać, żeby zauważyć, no, że jeśli chodzi o promowanie polskiego <laughs> ruchu komunistycznego, właśnie całą tą pracę propagandową, którą robimy, no to gdyby nie pewien towarzysz robotnik, który wyjechał na emigrację do Francji i no, ileś tej pracy wykonuje, no to sądzę, że polski ruch komunistyczny byłby w znacznie gorszej sytuacji niż jest obecnie. No ale to jest jakby no, temat, o którym no, trudno mi dyskutować jako osobie bezpośrednio jakby tutaj no, zainteresowanej tematem, to raczej inni powinni się wypowiadać. No. Na ile właśnie wyobrażamy sobie no, rewolucję październikową, gdyby nie było Lenina. No, więc jakby to jest... No ale to są takie moje, załóżmy, zastrzeżenia filozoficzne co do tej książki. Co do treści, no to na razie przypominam, że ostatni raz tą książkę miałem w rękach ponad 10 lat temu, więc po odsłuchaniu dopiero 4 godzin nie jestem jeszcze gotowy do tego, żeby dyskutować o całej książce, więc odniosę się tylko do jednej kwestii, która w tej książce występuje właśnie w ciągu pierwszych 4 godzin. Mianowicie, no, widzimy tutaj pewną analogię jeden z wielu odchyłów, z którymi Lenin musiał walczyć. No bo większość tych odchyłów, z którymi Lenin musiał walczyć i z którymi walczyć musi towarzysz Michał, to jednak się nie pokrywa. No, gdybym ja miał tutaj wyznaczyć jakieś takie główne odchyły, z którymi walczy towarzysz Michał, no to pewnie bym wybrał, że my musimy walczyć przede wszystkim z tą propagandą burżuazyjną oczerniającą historię ZSRR. W ogóle śmieszy mnie to, że tak jak dzisiaj, czytając krótki kurs WKP(b), czytamy o tych wszystkich idiotach, którzy z Leninem polemizowali, tak pewnie za 100 lat ludzie będą się śmiali z tych wszystkich, którzy w tej dyskusji między marksistami korzystają z argumentów właśnie napisanych przez burżuazję, przez Hitlera, przez Goebbelsa czy przez IPN, więc oczywiście no, pewnie tak jak dzisiaj ludzie nie będą w stanie zrozumieć, jak to w ogóle możliwe, że 100 lat temu Lenin musiał walczyć z takimi idiotami, tak nasze tutaj właśnie nasi potomkowie wychowani już w społeczeństwie socjalistycznym, którzy będą właśnie studiować krótki kurs historii odrodzenia komunizmu, no to też będą się zastanawiać. No ale to jest jakby ta główna misja i Lenin nie miał takiego problemu. Pewnie też no, ważnym takim wątkiem merytorycznym jest walka tutaj o tożsamość klasy robotniczej w kontekście właśnie spychania tej myśli lewicowej w jakieś takie kwestie właśnie obyczajowo i tak dalej, które wychodzą poza walkę klasową. No ale więc oczywiście mógłbym to kontynuować, ale chciałbym powiedzieć, że akurat w kontekście ostatniego konfliktu z kolegami, którzy założyli platformę filmową, no to tam właściwie kopiuj wklej, mamy tutaj fragment z krótkiego kursu poświęcony legalnym marksistom. Poświęcony legalnym marksistom, chodzi tutaj o Piotra Struwę, który to właśnie całe to środowisko później stało się filarami tej republiki burżuazyjnej, jako właśnie członkowie kadetów, czyli konstytucyjnych demokratów, tej takiej partii burżuazyjnej. No i tutaj widzę, że ten taki legalny marksizm to jest także właśnie pewne zboczenie, które się rozpowszechnia tutaj na internecie od jakiegoś czasu. No, takim pionierem legalnego marksizmu jest Tymoteusz Kochan, który właśnie założył stronę internetową Socjalizm Teraz, a który teraz, no, kilka lat później stał się takim, no, aparatczykiem Sojuszu Lewicy Demokratycznej, czyli taka ewolucja od jakiegoś takiego legalnego marksisty do takiej partii burżuazyjnej jest znacznie szybsza niż u tych kadetów właśnie sprzed 100 lat. No ale oczywiście no, to, co mnie bezpośrednio dotyczy, no to tutaj właśnie Te towarzystwo, które tam publikuje różnych ludzi, którzy mają właśnie tytuły naukowe, tam profesora Wolfa, Cockshotta, tego jak mu tam Parentiego i innych takich. No oczywiście to są dobrzy towarzysze, ja zawsze lubię ich posłuchać. To, że oni są tłumaczeni, no to jest coś dobrego. I to, że właśnie Lenin tam też starał się tak, no to nie jest tak, że tutaj sprawy są proste, no bo tam widzimy w tym krótkim kursie, że on z tym Struwem z jednej strony próbował współpracować, z drugiej jednak prędzej czy później musiało dojść do tego politycznego konfliktu i dokładnie taka sama sytuacja jest z tymi ludźmi, którzy właśnie no, chcą lansować marksizm poprzez lansowanie profesorów, którzy jakoś z tym marksizmem no, mają jakiś związek. No problem jest taki, że prędzej czy później jednak musi dojść do politycznego zerwania, no bo jeśli załóżmy wzięlibyśmy tego profesora Wolfa i ludzi, którzy wokół tego profesora Wolfa się kręcą, no to jednak no te peany na cześć Franklina Delano Roosevelta i jednak no taka wizja, że to, co zrobił Roosevelt, czyli zrealizował pewne pozytywne reformy kosztem właśnie delegalizacji, czy tam no zabronienia partii komunistycznej amerykańskiej, żeby ona mówiła o rewolucji, no to to jest jednak no coś, czego ja nie popieram, a to jest coś, co Wolf jakby uważa za esencję, tak należy właśnie robić. No nawet ostatnio ta pani, która tam, ta Harriet, czy jakiej tam, to ona nawet powiedziała, że to był socjalizm, coś takiego, tak, w tym kontekście, że to była polityka socjalistyczna. Więc ten konflikt polityczny oczywiście jest, no ale no nic, no. Odsyłam was, towarzysze, do tego fragmentu i już nie przedłużam, bo teraz macie ważniejsze zadania, czyli właśnie słuchać krótki kurs. Czekam na... Apeluję, tak, najpierw jeszcze raz podziękowania dla towarzysza Rafała i całego redakcyjnego zespołu i apeluję do wszystkich o rozpowszechnianie informacji o tym, że taki tekst powstał. Najlepszą formą jest oczywiście recenzja. Nie bójcie się recenzji krytycznej, ale nie zapominając o tym, że są pewne no, granice, których lepiej nie przekraczać, no, żeby po prostu bo jest to wyjątkowa książka w tym sensie, że no, wizja, no zapomniałem wątku, no, a jednak jeszcze trzeba to powiedzieć, no, wizja Wizja historii partii bolszewików przedstawiana w tej literaturze antykomunistycznej, no to jest mniej więcej taka, no, że partia bolszewików to była, no, w ogóle nie miała związku z klasą robotniczą, że sama tutaj rewolucja październikowa to była za niemieckie pieniądze, a sam Lenin, no to był pucz i tak dalej, i tak dalej. Więc kłamstwo na kłamstwie, jakby, no, robią wszystko, żeby tak naprawdę, no, przyznać, że klasa robotnicza jest ze swojego łona wyłonić działaczy zdolnych poświęcić się budowaniu partii socjalistycznej i ta partia jest w stanie przeprowadzić rewolucję. Więc to jest to takie największe kłamstwo, którego te wszystkie książki właśnie to, no, to jest ta taka sekret, którego wszyscy chcą przemilczeć. I dlatego tak bardzo im ta książka się nie podoba, dlatego to jest pierwsza książka w kolejce do tego, żeby ją wypieprzać ze wszystkich księgozbiorów, ze wszystkich bibliotek, gdyż no, w strachu przed znowu właśnie przed klasą robotniczą, która znowu może się uzbroić w partię i znowu może przeprowadzić rewolucję, oni właśnie chcą mieć monopol na swoją gównoprawdę, na plucie na historię partii bolszewickiej. A my, publikując nasz mega audiobook, my im ten monopol odbieramy. Więc pomóżcie mi, towarzysze, niszczyć monopol burżuazji na historię ruchu robotniczego. Im więcej osób wysłucha krótki kurs historii WKPB, tym szybciej zbudujemy nową partię komunistyczną. Pozdrowienia, towarzysze!